Witam. Dzisiaj zrobimy szynkę długo dojrzewającą, ale w dymie. I tutaj mam około 1,5 kg szynki. Tylko samą sól i dodam na kilogram 40 gramów na kilogram mięsa. Tutaj mamy 1,5 kg, czyli będzie 60 gramów. I takie szynki w sumie można zrobić praktycznie samą solą. Bardzo dobrze smakują, ale ja dalej szukam sobie smaków swoich, także tym razem dodam jeden liść laurowy, kminek cały i też trochę rozmarynu. Pieprzu w tym przepisie nie będzie, to dodam taką jedną papryczkę chili zamrożoną, ale taką mrożoną od razu możemy kroić, nie ma żadnego problemu. Także mamy jeszcze paprykę ostrą. I tą marynatę zaszczepię jeszcze bakteriami kwasu mlekowego. W kiszonej kapuście praktycznie na 100% będzie to bakteria Lactobacillus casei, także dodam około 10 ml. Ale w mięsie jest mało cukrów, glukozy, także musimy te bakterie podkarmić. Zastosuję miód, jakieś 0,5% na kilogram mięsa. Także dodanie tych bakterii podniesie na pewno bukiet smakowo-zapachowy, przyspiesza to suszenie, tak samo zahamuje na pewno rozwój bakterii gnilnych, które w tym mięsie na pewno są, tak samo jak są naturalnie bakterie kwasu mlekowego. No i co jeszcze ważne przy dodaniu tych bakterii, to jest to, że zapobiegają też jełczeniu tłuszczu zawartego w tej szynce, bo wiadomo, nawet chuda szynka zawiera tłuszcz. Dodanie właśnie cukru, czyli w tym przypadku miodu, jest bardzo ważne, bo te bakterie jakby nie miały cukru, zaczną wykorzystywać aminokwasy i to właśnie spowoduje początek psucia mięsa. Także jest to bardzo ważne, chociaż w takich szynkach penetracja tych bakterii jest utrudniona tak samo jak i soli, ale warto to dodać. Także wcześniej to troszeczkę wymieszam te składniki.
No i mamy to wszystko już wymieszane. Na razie te bakterie będą uśpione, bo ta szynka wląduje w lodówce na około 7 dni, także bakterie przy tej temperaturze kiepsko się rozmnażają, także dopiero one zaczną działać jak po wyjęciu z lodówki, jak umieszczę ją w wędzarni w temperaturze około 20 stopni. No i teraz taką szynkę umieszczam w worku do pakowania próżniowego. Według mnie, jak używamy samej soli, to jest najlepsze rozwiązanie. Nie ma tlenu, nie ma powietrza. Jest pewność, duża pewność, że nic tu nam się złego nie stanie z tą szynką. Tak powinno być już dobrze zgrzane, także obczyszczamy i do lodówki. Minęły 22 dni, to mięso było w lodówce, lodówka nastawiona na 1 stopień. Jak widać, bakterie oddychają, bo już nie ma próżni. Także teraz zobaczymy, czy oddychają te kwasu mlekowego, które dokarmiliśmy miodem, czy gnilne. Co jest jeszcze ważne, takie mięso naprawdę musi być z jakiejś rąbanki albo od znajomego rzeźnika, bo sklepowe potrafi po 2 dniach po prostu już być śliskie w lodówce. Lepiej takie mięso od razu powąchać. Pachnie super przyprawami, także wszystko jest ok. Wyraźnie skruszało, to czuć w dotyku, jest całkiem inne. Taka szynka będzie wędliną długo dojrzewającą, surową i trwałą. Także ja jej nie będę z tego opłukiwał, moczył. 40 gramów soli na kilogram według mnie jest w sam raz. I tak będzie ona krojona w bardzo cieniutkie plasterki. Także ta słoność nawet jest wskazana. No i teraz zostało tylko powiązać sznurkiem bawełnianym. No i teraz jeszcze około doby. Niech te bakterie użyją kwasu mlekowego, niech się rozpocznie fermentacja. I w przewiewnym miejscu najlepiej taką szynkę umieścić. Lepiej sobie zrobić właśnie taką moskitierę. Teraz mamy praktycznie czerwiec. Muchy się nie dostaną.
I tak ta szynka po dobie obeschła, pewnie fermentacja ruszyła, także idzie ona sobie teraz do wędzarni dojrzewać. Pierwsze 2-3 dni to wędzę praktycznie codziennie, po jakieś godzinę, dwie, tak żeby to mięso już się troszeczkę zakonserwowało. No i co ważne, nie siadają wtedy muchy, także jest ważne pierwsze 1, 2, 3 dni, żeby to mięso pokryło się właśnie trochę tym nalotem. No i wtedy taka mucha jak wpadnie przez tutaj kanał, co się pali, to ona już nie siada na takie mięso. Temperatura to 20 stopni, 20 kilka maksymalnie. Używam grabu suchego tutaj na strugarce. Zrobię sobie wióry. Dlaczego wióry? No bo wióry jak się zapali na początku, pójdzie tam jakiś tam płomień, ale potem to się już tylko to tli, także bezpiecznie możemy zostawiać takie wióry i będziemy pewni, że temperatura nam nie wzrośnie powyżej właśnie tych 20 paru stopni. Dobrze mieć jeszcze takie właśnie klocki drewna, które były kiedyś nadpalone. Praktycznie jak się położy na trociny, to od razu się zajmuje i się bardzo wolno pali. W przeciwieństwie do świeżego drewna. Także dobrze sobie przy tradycyjnym wędzeniu takie klocki poodstawiać, nadpalone dobrze, i potem taki klocek z tymi trocinami będzie podtrzymywał nam dym około paru godzin. I tak minęły 20 dni wędzenia i dojrzewania. Jak widać, sznurki są już bardzo luźne. Ta szynka zrobiła się twardziejsza. Po prostu już dobrze straciła wodę. I jakim dymem to było wędzone? Na pewno dymem w miarę szybkim, żeby ta szynka przez te 20 dni nie była otoczona dymem, bo taka wędlina potem może być lekko kwaskowata, także dym ma przepływać w miarę szybko przez wędzarnię. Pierwsze dni, dopóki szynka się nie pokryje takim charakterystycznym kolorem wędzenia, wędzimy praktycznie codziennie zimnym dymem po kilka godzin dziennie. Jak już szynka złapie ładny kolor, możemy robić przerwę i na przykład dymić co drugi dzień. Muchy już na takim etapie na tej szynce jaj nie złożą. Szynka nie była wyciągana z wędzarni przez ten okres. Akurat w tym roku był zimny maj i wilgotny, także temperatura 15-20 stopni i wilgotność 80-90% jest właśnie idealna do takiej szynki dojrzewającej w dymie. I taka szynka jest wyrobem bardzo trwałym z tego względu, że w drewnie jest azot i ten azot ulatnia się podczas spalania i powstają różne tlenki NOx, także nawet jak nie damy saletry, to i tak te tlenki azotu z dymu przenikną tą szynkę i zakonserwują. To właśnie jest różnica między wędzeniem zimnym a wędzeniem gorącym.
No i to jeszcze w sumie nie koniec, bo taką szynkę pakuję próżniowo i do lodówki przynajmniej na miesiąc czasu. Dopiero wtedy ona będzie wyśmienita w smaku, ale że ta szynka będzie na prezent, także tutaj sobie odkroję kawałeczek, żeby pokazać Wam to w filmie, jak to w środku wygląda. Kroimy bardzo cienko. Tak to się prezentuje w środku. A tak plasterek wygląda. No i taką szynkę właśnie teraz zapakuję próżniowo i na miesiąc czasu do lodówki, a potem można będzie już dać ją jako prezent.